Przez chwilę będziemy jeszcze rozważać Psalm sto pięćdziesiąty, ostatni psalm w Księdze Psalmów, który ma tytuł po prostu Alleluja z wykrzyknikiem. Czyli na zakończenie psalmu, psalmów, Księgi Psalmów jest psalm podsumowujący całą księgę, czyli na końcu jest wielka radość, wielka chwała. W różnych psalmach są różne intencje, błagania, prośby, cierpienie narodu czy poszczególnych ludzi. Też oczywiście psalmy, w których wyrażane jest też to, że Bóg jest obecny, że jest zwycięstwo. Ale ten psalm szczególnie wyraża to wszystko, czyli triumf. Na końcu będzie dobrze, na końcu będzie zwycięstwo, na końcu będzie chwała, na końcu będzie niepo- zwycięstwo niepokalanego serca Maryi również, ku chwale serca Jezusa. Dlatego dobrze jest właśnie na rekolekcjach wytrwać do końca, bo właśnie też powtarzam się może tutaj tak z tym porównaniem do meczu, ale często zdobywa się punkty, gole w ostatnich sekundach meczu i wtedy nagle jest zwycięstwo. Więc tutaj też, jak wspomniałem na nauce wcześniejszej, że czasami nam się wydaje, że właśnie jest tylko przegrana albo, albo wiele jest porażek. A Pan mówi, będzie zwycięstwo, żeby cierpliwie czekać na tak wielkie zwycięstwo, że wszystkie nasze jakieś czasem porażki nie będą już miały żadnego znaczenia, bo, bo jest zwycięstwo, bo jest chwała, bo zło całkowicie przegrało. I to w sposób dla zła całkowicie upokarzający, niszczący. Więc dobrze też czasem tym psalmem się modlić, szczególnie kiedy właśnie jest, jest jakieś doświadczenie, właśnie nawet, jak wspomniałem, czasem jakaś porażka, przegrana, żeby nie poddawać się ani duchowo, ani emocjonalnie, tylko mówić: Panie, ufam Ci, przecież obiecałeś zwycięstwo. Powiedziałeś sam przecież, że odwagi, jam zwyciężył świat, na świecie doznacie ucisku. A w Apokalipsie, w ostatniej księdze też Pisma Świętego jest co chwilę o zwycięstwie, o zwycięzcach, o Chrystusie, o Jego odkupionych. Więc takie są pierwsze słowa tego psalmu. Alleluja! Chwalcie Boga w Jego świątyni. Chwalcie Go na wyniosłym Jego nieboskłonie. Alleluja! Powtórzę jeszcze, bo warto powtórzyć. Chwalcie Boga w Jego świątyni. Chwalcie Go na wyniosłym Jego nieboskłonie.
Chwalcie Go za potężne Jego czyny. Chwalcie Go za wielką Jego potęgę. I również powtórzę, chwalcie Go za potężne Jego czyny. Chwalcie Go za wielką Jego potęgę. Chwalcie Go dźwiękiem rogu. Chwalcie na harfie i cytrze. Chwalcie Go bębnem i tańcem. Chwalcie Go na strunach i flecie.
Chwalcie Go na cymbałach dźwięcznych. Chwalcie Go na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Alleluja. I to niech będą słowa, z którymi wrócimy po tych rekolekcjach. Właśnie często sobie powtarzając, wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Alleluja. Czyli pragnę być tym, który nieustannie oddaje Bogu chwałę, żywą chwałą Boga, całe życie. Od poczęcia aż do śmierci, aż do narodzin dla nieba. Być żywą chwałą Pana, chwałą, chwałą Jego miłości, miłosie, miłosiernej miłości, miłosierdzia. Alleluja, czyli ciągle powtarzać: chwalę Cię, Panie, chwalcie Pana, chwalmy Go, wysławiajmy.
Bo wszystko, co jest w naszym życiu dobrego, co otrzymujemy z góry, trzeba by za to oddawać Mu chwałę. I że wyciąga nas z każdej najgorszych sytuacji, różnych udręk, pokus, chorób, z naszych własnych grzechów, słabości, pychy, aby nas podnosić, aby ciągle nas wznosić ku, ku sobie, tak jak świętych. Przecież oni też, święci libańscy szczególnie, mieli swoje słabości, też swoje na pewno porażki, swoje doświadczenia mroku, ciemności, samotności, bólu, smutku, opuszczenia, a jednak zwyciężyli. Wiedzieli, że nie mogą się zatrzymać na tej drodze, wąskiej ścieżce, aby przejść przez ciasną bramę do chwały, która nigdy się nie skończy. Człowiek zapomni, kiedy wejdzie do szczęścia bez kresu, bo Bóg jest szczęście bez kresu. Już zapomni o tym, co było, zanim wszedł do nieba, już nikt o tym nie będzie pamiętał. Ale jest to konieczne, żeby właśnie przejść przez to wszystko i być z tym, który nas przeznaczył dla siebie, który uczy nas, abyśmy właśnie byli ubogimi w duchu, jak dzisiaj słyszeliśmy, aby gromadzić sobie skarby niebieskie przed Nim. Teraz będzie jeszcze modlitwa uwielbienia, którą wypowiadaliśmy od początku rekolekcji na przemian z dziękczynieniem, więc uwielbiajmy Go, wysławiajmy, aby ta właśnie modlitwa chwały przenikała niebiosa, przenikała też nasze serca. Panie Królu chwały, niebieski oblubieńcze, nasz Zbawicielu, oddajemy Ci chwałę za wszystko. Oddaję Ci chwałę za te rekolekcje, za każdego, który przeżywał te rekolekcje, każdą, która przeżywała te rekolekcje, za ten piękny czas, nie zawsze może łatwy, ale błogosławiony. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała. Chwała Tobie, Panie, za wszystkie dzieci i młodych, którzy byli na tych rekolekcjach. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie, za wszystkie małżeństwa, za mojego męża i za wszystkich tych, którzy w jedności z Tobą żyją i chwalą Cię, Panie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie, że możemy Cię uwielbiać śpiewem, dźwiękiem i tańcem. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie, za rekolekcje ze świętymi libańskimi. Też chwała Tobie, Panie, za naszych pasterzy, ojca Daniela, ojca Grzegorza, którzy też tak, którzy też tak pięknie nas przez nie przeprowadzili. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
To prawda, staraliśmy się.
Widać.
Chwała Ci, Panie, za wszystkie cuda, które tu się dzieją. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci. Może zaśpiewamy chwalę, chwalę Ciebie, Panie, tą pieśń uwielbienia i powstańmy teraz. Także podnieśmy nasze dłonie, aby wielbić Pana za cuda Jego, które stały się naszym udziałem, jak tutaj też w modlitwie wyraziliśmy przed chwilą. Panie, przyjmij szczególnie modlitwę i chwałę dla Ciebie od dzieci, od, od młodych, od cierpiących pośród nas.
Chwalę Ciebie, Panie,
Chwalę Ciebie, Panie,
i uwielbiam.
i uwielbiam.
Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe.
Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe, bo wielkiś Ty, wielkiś Ty,
Wielkie dzieła czynisz
wielkie dzieła czynisz dziś. Nie dorówna Ci nikt, nie dorówna Ci nikt, Panie,
bo wielkiś
bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś. Nie dorówna Ci nikt,
Nie
na Tobie nikt.
Chwalę Ciebie, Panie,
Chwalę Ciebie, Panie, chwalę Cię. Wznoszę w górę, wznosimy nasze dłonie, serca, oczy. Uwielbiamy Twoje imię. Chwala Szalametela. I uwielbiamy Cię. Akelchana Shalameta Hanaya.
Imię Twe, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt,
Bo wielkiś Ty, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Ci nikt,
nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt,
na Tobie nikt. Wielkiś Ty, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Ci nikt, dorówna Tobie nikt.
nie dorówna Tobie nikt. Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam, wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe.
Uwielbiając imię Twe,
Chwalę Ciebie, Panie,
chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam.
i uwielbiam, wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt,
Kamala Shelei Helen Hanaya, Ela Hela Hela, Adonai, bo wielkiś Ty, wspaniały jesteś, cudowny Bóg, Bóg cudów, Król Libanu, Król Polski, Król naszych serc.
nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt,
Przez Maryję Królową Libanu błogosław całą ojczyznę naszą i cały Liban. Ci nie dorówna Ci nikt, na Tobie nikt.
nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty.
La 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 la.